Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Skyblockowej. Jak po tytule można już poznać, jest drugi sezon. Dlaczego? Pomyślałam, że skoro tamtą wyspę sknociłam, już całkiem ją usunęłam, to nie ma sensu robić dalej nową wyspę. Ja miałam już tam troszkę rzeczy, ale będzie sezon drugi jako druga wyspa. Mam nadzieję, że będzie więcej odcinków niż tylko dwa, ale okej. Mam nadzieję, że będzie więcej odcinków niż w tej pierwszym sezonie. Nie był podpisany, bo naprawdę nie spodziewałam się czegoś takiego, że po prostu zaleję sobie lawę wodą i będzie obsydian. No. I nie wiem, czy to takie coś było, czy teraz to dodali, ale jesteś menu majkrafci.pl. I tak są teleporty, różne panel wysp, sklep, top PvP. I top hajsu, że kto ma ile hajs, nie? I tam panel wysp to jest tak, że stwórz wyspę, to po prostu sobie możecie kliknąć, na przykład teleport do wyspy klikłam, nie posiadam swojej wyspy, ale zaraz będę posiadała. Usuń wyspę, blokuj wejście na wyspę od bloku, ustawiaj dom, dodaj gracza i usuń gracza, a ja kliknę stwórz wyspę. I czemu jest noc? Ja nie chcę, ale to fajnie wygląda takie. Ten ludek. Ludek mnie rozbraja. Dobra, książeczkę sobie zachowam. <coughs> Żeby było troszkę. I ścinamy drzewo. Dobra, koniec drzewa. Drugie drzewo. <sighs> Koksy na PvP Diaksowi. A co kurde, to, że nie mam diaks zbroi i nie jestem jakaś tam bogata na serwie, to co, mam nie iść na PvP? Tak? Coś mi tu nie pasi. Myszka mi się coś zacina. Ła, moment. Myszka mi się zacina. Aha, bo podkładka jest brudna. To poczekajcie, ja troszkę sobie wyczyszczę podkładkę. Albo nie? Nie, wyczyszczę sobie podkładkę i zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem i chyba będzie już dobrze mi myszka działać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mam 3 zapasowe myszki. Już takie niedziałające, ale zawsze się na coś przydadzą. Ale dobra. I wczoraj pojawił się odcinek Frakcja Zaksy sezon drugi. To już tam tłumaczyłam. I też sezon pierwszy, znaczy te odcinki pierwsze, które tam były z X Gabcia X. Darii jeszcze na razie nie było. Ale będzie, nie martwcie się. Chyba będzie, jeśli ją doprowadzimy do bazy, bo jak jej nie doprowadzimy do bazy, to nie będzie w bazie. I gdzieś to był piasek. No. Sobie to zetnę, bo mnie denerwuje. Ja nie lubię, jak mnie coś denerwuje.
Dużo kwiatuszków tutaj. Wcześniej pamiętam, nie było tyle kwiatuszków. Taka wyspa, Gośka. Fuck! Ja nie chcę spać, proszę pana. Ja nie chcę spać, ja chcę, żeby był sezon drugi, a nie tylko jeden odcinek. Nie, jaja by było jakby znowu dzisiaj robię generator kobla i nagle mi znowu spadam albo... Nie no, spadam nie, ale nie wiem. Powiedzmy znowu lawa mi się ten i... Chwila. <coughs> Jeszcze raz? Nie, dobra, nie. <laughs> Dobra, w ogóle zauważyłam, po co jest ta tabliczka. Nie, tego nie zauważyłam, ale chodzi mi o to, że zauważyłam, że... Co zauważyłam? Nie wiem co... A, że nie ma tego, drewna brzozowego. Więc domek chyba będzie musiał się składać, chyba że później kupię. Drewna dębowego nie ma, a brzozowe jest. O to mi chodziło. Chyba że później sobie troszkę zarobię. I propos. Tak się pisze? I uwaga. Będą spamować, czy nie będą spamować? A to jest pytanie. Nie, tego nie, na razie tego piasku nie będę brała. Bo nie jest potrzebny aż tak bardzo. Ale stąd wezmę. Czyli tak. To będzie to, to tu będzie lawa i to mogę tak, to mogę tak. A to będzie już dalej, okej. Czyli Gośka, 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 spokój, spokój, spokój. Co to ma być? W szkole się chce się do mnie przytepać. Chwila. Gdzie to było, gdzie to było? Pozdrówcie YouTube. Nikt nie pozdrowił. Ale chamy. Oczywiście bez urazy, nie? Jeśli kogoś uraziło, to nie chciałam, ale... Czemu nie pozdrowiliście? Czemu tacy jesteście? I tak później mam zamiar zrobić to stąd tutaj, żeby to było... Czemu to jest tak krzywo? Aha, bo tu jest... Okej. I tak później zamierzam tu całą wyspę zrobić z... Uwaga, uwaga! Okej. Tak później całą wyspę zamierzam zrobić... Nie, zanim zacznę kopać, to jeszcze w tym odcinku... Chwila, bo mam lagi. Zauważyłam, że na odcinkach właśnie strasznie się lagi pojawiają na odcinkach. Ale tutaj nie mam lagów. Ja jak teraz nagrywam, to ja nie mam lagów. Minimalne, ale nie.
Dobra. Nie, wiecie co? Muszę jednak sobie troszkę to... Wow! O Jezu, myślałam, że to deski. Piasek. What the fuck. Teraz sobie patyki zrobię. Dobra. Tak, postawię sobie tutaj. Już nawet zapomniałam, jak ta seria się nazywa. Coś Skyblock, ale nie pamiętam <laughs> dokładnie. Jestem chyba jedynym człowiekiem, co nagrywa i nie pamięta nazwy swojej serii. Ale naprawdę, można zapomnieć po takim czasie. Można, można. <coughs> Jestem ciekawa, czy wy tak macie, że jak długo nie nagrywacie jakiejś serii, to też nie pamiętacie po prostu, jak się nazywa i musicie później sobie sprawdzić. Chwila, chwila, jak ta seria się nazywała? A, albo który odcinek, też nie pamiętam czasami, który odcinek. Napiszcie, czy wy tak macie. Jeśli tak macie, to zalajkujcie, a jeśli nie, to napiszcie. O, tak będzie spoko. Żeby nie było łapek w dół, to będą łapki w górę i komentarze. O. Tu się będzie ten kobyl. To tak, tutaj muszę tak i tak. Okej. Tutaj muszę tak, tutaj będzie to i tutaj będzie dziura. Bez skojarzeń. I to będzie woda, a tu trzeba zatkać. O. Uwaga! Okej. O, śmielaczki zaczynają łapać. A jeszcze dwa będą potrzebne. Dobrze. Więc dalej, tutaj będzie tak, tutaj będzie tak, tak, tutaj będzie tak, tutaj będzie tak. O, złapałam. <laughs> Złapałam. Tak, tak. Oj. Chwila. Łe. Dajcie mi kobla. Najbardziej chyba mam lagi, jak kopię kobla. Tak coś zauważyłam. Uwaga!
Dobra, jeszcze tutaj. A to tutaj to już będzie spoko. Nic nie muszę kopać. Znaczy, no, oprócz tego, nie? Uwaga! O, udało się. Czyli tak, poczwórny generator kobla jest zrobiony i tym razem mi się udało. No, tym razem mi się udało i to tak nawet nie najgorzej. Ale i tak, nie wiem, czy to troszkę powiększyć poza odcinkiem, what the fuck. Poza odcinkiem, czy może na odcinku, właśnie nie wiem. Ale chyba poza... O! Nie, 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 fuck, fuck, fuck. Uff, dobra, kończę odcinek, bo jeszcze się zabiję i będzie słabo. Więc jeśli obejrzałeś, to dzięki wielkie, a jeśli nie obejrzałeś, to spadaj mi stąd. <laughs> Oczywiście żartuję. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I uwaga, uwaga, to nie jest jedyna seria na kanale. Jest jeszcze seria gry netowe, Minecraft Frakcje i Minigames. To chyba najwięcej odcinków jest na razie Frakcja albo Minigames. To tak ze sobą rywalizuje. Ale dobra. Może jeszcze coś nagram dzisiaj z minigamesów, ale nie wiem, czy dzisiaj to wstawię. Więc pa!